A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, czamu Blaine kitra się w jaskini, fto ôbrōni pierogarniã Ericha przed sanepidem i ôbejrzymy epicko walka Fatra z Erichem. Zapraszam! Siemanko, tutaj Erich i dzisiaj pocisnymy do mojego Fatra po ôstatniõ ôdznaka, czyli ôdznaka cygaret i smrodu. Ôbejrzymy, czy mōj fater je tak samo silny jak mōj forfiter. Ale przed tym szpilem pocisnymy jeszcze do jednego lidera, który je na prawo, bo podobno kiedyś tu była jego sala, ale wulkan tukej sie tak ôzwalił, że chop sie musioł przenieść. Te, a co tu je? Te, ja tu w połowie płyna na zoli. Te, podobno Pokemon pikselowy jakiś mi sie tu kaś pokaże, ja? A niy, to tylko tyn pierōn. No nic, dobra, cisnymy dalej. Kaj ôn je? Te, czamu ty płyniesz na Pokemonie? Co ty sam niy umiesz pływać? No chopie, tobie chyba bije na dekiel, że ja całe morze przepłyna sam. Szczególnie jak w wodzie sōm takie wodne szczury jak tyn. Chopie, szczur to tyś je lądowy. Chopie, jeszcze jedyn taki tekst i zarŏz śleca z tego Pokemona. Jak bydymy liczyć, wiela bōmbelkōw potrafisz wyciepnōńć pod wodōm. Pierōna, taki fajny, elegancki dzionek, a tyn pierōn już mie wnerwił. Fto to widzioł? Te, to je chyba tu. Co tu pisze? Cinnabar Blaine je, ja? Te, co to je? To je gym, te? Te, to jako jaskinia, co to mŏ być? O pierōna, ja dzwōnia sam do liderki sali ze smokami, że jej kwiŏtki przyniesa, przeprosinami i chodzi ô stan techniczny swojej sali. No pierōna, no chopie, no już wiynkszyj biedy by sie tu niy dało, te. Chopie, gdybych jŏ mioł takõ sala, to bych ôsiwioł. Już patrza na ciebie, to żeś jeszcze gorzej trafił. Ła! Te, moja sala sie sam swajczyła. Musieliśmy pitnōńć tutaj. Ty, chopie, ale niy mogłeś tu sam wyremontować czegoś, a niy sam siedzisz w tyj jaskini? Chopie, a co żech mioł zrobić? Wiysz, wiela wylewka kosztuje? To ja niy mōm piyniyndzy na to. Tukej przynajmniej słōńce na glaca mi niy świeci. Dawaj, pokŏż, jakie mŏsz Pokemony. Lider Blaine chce sie ciulać. Te, czamu ty w kitlu siedzisz? Abo bardzij to je szakiet? Chopie, tu je corno jak pierōn, a ty mŏsz bioły szakiet, te, jak ty to robisz, te? Piera w rzece. A i tu, tu widzisz rzeka, te, tu je bajor najwyżyj. O cie pierōn, te, skōndś ty tego ślimoka wziōn? Chopie, coś ty go azbestem karmił? Co to mŏ być, te? Te, takich worōw pod ôczami to nawet mōj unkel po czterech nockach niy mioł. Ani moja ciotka sie tak niy rozlewŏ, jak se kajś zicnie, jak tyn. No bo dŏwej, chytrusek, wciepuj mu. Chopie, to wyglōndŏ, jakby na ślimoko nażygali na Mariackiej we piōntek. I go terŏz ôzremy. Który widzioł ôzartego ślimaka? Poprosza. I niy ma ślimoka. I tyn spalōny kurczok, te. Te, a jak ci sie ta sala swajczyła, to żeś na nim pitoł? Żeś sie musioł nieźle w rzić poparzyć. Tyn kurczok mi chytruska zeżar. Dobra, dōmy gista. Tu je mało placu w tyj izbie, wiync szybko tego niy wyluftujesz. No wiadōmo, że super efektywny.
Ô pierōna, co to je za kōń? Powiym ci szczerze, że niy dziwiã sie, żeś na tym kurczaku pitoł. Jakbyś na tego kunia wlŏz, to byś niy tylko mioł łyso glaca, ale i wōnsy.
Ty grzybie, żeś mi zaczadził cało sala. Terŏz muszę szukać nowego miejsca znowu, bo to je gorsze niż swajczenie mojej poprzedniej sali. Chopie, tu sie dychać niy do.
A co ty gŏdŏsz, do sie przyzwyczaić. Chopie, ty sie ciesz, że ja ta pukiel ta sie niy ôtworzył. Bo tamten dżist sie załatwiōł, to, to nawet by żŏdyn ze sanepidu niy przyjechoł, bo powiedzioł, że to je aż za duże zatrucie. Te, a co to je za grzyb, te? Co ty sam robisz?
Yo, jŏ żech je z tego sanepidu. Co tu tak dupi?
No mōj dżist tu zaczadził.
Chopie, tu niy ma żŏdnyj wentylacji. Zara temu łysymu chopowi tako kara dōm, że zamknie ta restauracja.
Chopie, to niy restauracja, tylko sala.
Ganz egal to je do mie. Potym cisna do Frusza City, bo tam tyż ftoś ôtwōr pierogarnia, a żech jeszcze tego niy skontrolowoł.
Ô pierōna. Te, tyn chop ciśnie do mojej pierogarni. Pierōna, cisnymy, trzeba sie fatra poradzić, jak go ôdwołać, te. Że żech tam sprzōntoł trzy tydnie temu. Abo tam wciepna dżista, żeby w ôgōle tam niy wlŏz. Dobra, idymy do fatra. Ô niy, pierōna. Trzeba bydzie łazić po tych klockach, niy, kurde.
Aj, pierōna, aj, ua. Ajajaj.
A co ty tu robisz?
Chopie, żech tu wlŏz i mie tak szwaje bolōm, że stoja i powiedzioł, że sie stōnd niy rusza. Czekōm na pogotowie.
A czymu czekŏsz na pogotowie?
Chopie, już mōm takie blaze na szwajach, że niedługo sie na szłapach naucza łazić. Chopie, pitej stōnd wartko.
Pierōna, kurde mol. Czekej, dōmy kamola piyrszego. Fater, tyle żech do ciebie szedł, tyle żech cie szukoł, a nojciynższe to były te siedym krokōw, kere trzeba było tu zrobić, żeby do ciebie doleźć. Pierōna, jak ty tu wytrzymujesz, te?
No chopie, jŏ mōm szczewiki też z Lego i sie idealnie wpasuje.
Ty je masochista, pierōnie.
Chopie, to sōm nojlepsze zabezpieczenia. To lepsze niż kamery, hałok albo wōnż.
Dobra, fater, niy fandzol tyle. Dowej, ôbejrzymy, czy tak samo jak biznes ôgarniŏsz Pokemony.
Fuj, stary, chce sie ciuloć. Te, czymu tyś je niebieski, te? Przecież tyś bōł czerwōny. No gŏdołech ci, że żech je blue.
Dobra, już tu knola, dowej. Ô pierōna, jaki srogi gołōmb. Jak ty żeś mōg gołymbia wziōńć, te, co to je za zdrada, te? Te pierōny mi ôbsrały Opla, a ty mŏsz takigo srogiego, te.
Chopie, niy wiysz, czego żałujesz. Wiysz, jakie sōm fajery na gołymbiorzach?
Dobra, kamol, dowej, ciepej w niego innymi kamolami. Te pierōna, co to je? Te, ty żeś mi wciepnōł kamola, ty grzybie. No dobra, no. Niy chciołech ci dżista dawać, ale jak ci chcesz, to ci zaczadza cało, cało izba.
Ô niy, mōj gołōmb.
I bardzo dobrze, już nikaj niy nasro. Mōj dżist bōł szybciej niż twōj gołōmb.
Chopie, po kim ty mŏsz tak nasrane we łbie?
No zgaduj trzy razy. Ô niy, to je te drzewa za tōm szwajōm. Pierōna, kiedy ty żeś mył mu ta szwaja, jak to capi? Dowej, zamroź to.
O nie. Gist, dowej z nim wartko, bo on zebrał wszystkie gazy w rzić i zaro wystrzeli. O nie. Nie, Gist, pierun. O ty grzybie, nie, nie, nie. Hałok, weź to spol. Te, co to jest za leczenie?
No bo ja moga.
Ty oszuście pierunowy. Ty, urząd skarbowy możesz cyganić. Matka też, ale własnego synka, co cię szukał.
I jeszcze rozleczymy.
Ty weź mnie ani nie wnerwiej. Te palma ci się podjarała. I nie ma drzewka. Ty, Rajdon, dobra, dowej. Te, co to ma być? Forfiter. Dowej narzędzia budowlane, ozwal to. Tobie skąd ty masz takie Pokemony, te? Zalej go. I nie mo. Ty, a podobno ty się dobry, ja? O nie, hopa z łyżkami, czekaj, to kogo tu domy? A nie zmienimy, Forfiter. Pierunie, żeś mu dał dwie łyżki, a mnie żeś ani łychy wodziony nie dał, jak żech był mały. Forfiter, zeżryj go. O nie, znęcanie psychiczne. Co to ma być, te? No nie, Forfiter, ty grzybie, te.
Czemu żeś nie leczył go?
Chopie, ja honorowo go ozwala. Dowej, szybko, ciachnij go. I nie ma łyżek. Dowej, świnioka teraz domy. Ty masz gołębie, wunże, co to ma być, te? Ty, chopie, ty se zalejesz ta sala, te, czemu tu pado? Trzeba uspać tego pieruna, te. Chopie, a ja nie mam gumioków, w czym ja mam łazić, te? Nie dość, że lego, to jeszcze mokro. Chopie, te cygarety ci się sam zamoczą. Kto cię uczył biznesplanu, te?
Doktor Oetker.
Pieruna, to już wiem, po kim Józek jest taki durny. Dowej, znęcanie psychiczne się nad wężem. O pieruna, jaki to jest srogi hałok, a nie ją takiego samego, dobra. Spalił mi świnioka, ty pierunie. Dowej, kamol. Teraz będziesz miał to, czego ci zabrakło w doma, czyli kody górnicze. O nie, o nie, pierunie. Dobra, hałok na hałoka, dowej. Mój będzie szybszy, patrz. No co za grzyb. Dowej, szyb, jeszcze szybciej, dowej. Tak jest, hałok.
Co? Żeś mnie pokonał? Jak mogłeś własnemu fatrowi to zrobić? Chopie, co ja żech ci zrobił, że ty mnie tak traktujesz?
No właśnie, żeś nic nie zrobił, w ogóle ci nikaj nie było.
Dobra, masz tu odznaka cygarety smrodu i zrobimy tak. Jo bez ten czas wezna ta twoja pierogarnia ogarnę.
Nie, nie, tylko nie ty.
Ja, ja to wezna, a ty pójdziesz do tego Reda pieruna, co mi akcyza zabrał. On je w srebrnej hołdzie. Nie wiem, co tam robi, ale je fest silny.
No dobra, no. Pójdę, to na razie, fater. Trzymaj się.
Ała, kurde, pierōna, stōnd wyleźć to je dramat.
Pierōna, już tam niy wracam. Kurde, jak mie szwaje bolōm. Kurde, dobra, te, ale jeszcze te, jak jeszcze mojego pradziadka niy ôdwiedziōł, te, to trzeba tam iść. Tyn grzyb mie ôcyganił. Te grzybie!
O, Erich, dobrze cię widzieć.
No jŏ tego niy moga powiedzieć ô tobie. Niy dość, że mie żeś ôbudził, żebych znalŏz swojego fatra, jak żech znalŏz, to sie ôkazało, że ôn je gołębiorzym, że cygarety bez akcyzy sprzedaje, że mŏsz dwieście metrōw do niego. W życiu żŏdyn mie tak niy ôcyganił.
Chopie, ale żeś zostoł mistrzem Pokémon.
Pierōnie, mōm tyn mistrza Pokémon, te. Myślisz, że niy mōm co innego do roboty?
Ja myślã, że niy mŏsz co innego do roboty.
No terŏz już niy, ale na przyszłość byda mioł. Te, słuchaj, ida pokonać tego Reda, bo fater to je fest wybreda.
Ô czym ty gŏdŏsz, te?
Kaj je tyn Red?
Jaki Red?
Tyn, co prowadzi kanał Gra Fred, hehe.
Niy no, cały fater z ciebie, to widać.
Wiysz, ô kim gŏdōm, niy knol.
W Srebrnej Górze to trzeba iść na lewo, wiysz? Na wiyrch i na lewo. Tylko uważaj, ôn je fest silny. I mŏ sztrōm mysza.
Ja, jŏ mōm takigo kamola, że mu nic niy zrobi.
Ale muszã ci pogratulować, żeś przelŏz tyle placu, żeby znaleźć fatra i sie tak rozczarować.
Powiem ci, rozczarowanie to było ino przez piyrsze trzy miasta, potym już mogłeś sie tego spodziewać.
Dobra, pitej stōnd, mōm nadzieję, że sie jeszcze kiedyś ôbejrzymy.
Te, słuchaj, a kaj je mōj dziadek, bo to je mōj praupa, ja?
Niy wiym, kaś pitnōł.
Tylko niy gŏdej, że Red je jeszcze mojim dziadkiym, kurde, bo sie ôkaże, że wszyscy sōm spokrewnieni, a żŏdnego z wŏs niy znōm.
Wiysz, tak to je w familii. Wszyscy sie kochajōm, ale żŏdyn nikogo tak naprawdę niy znŏ. I szczerze, ino sie tego trzymej.
Dobra, dobra, dziynki, przynajmniej jednõ rada mōm. Dobra, chopcy i frele, dziynkuję wam bardzo. Nastympny ôdcinek bydzie ôstatnim z krystalicznych Pokemonōw, kaj uzyskamy akcyza dla fatra. Na pewno bydzie fest wdzięczny, patrząc jak dotychczas mie traktowoł. Więc pamiyntejcie, żeby dać szłapa w gōra, subskrypcja i kōmyntarz pod tym filmym oraz wbijajcie na social media Freda, tak samo jak na live'y. Dziynki, żeście byli i na razie.